Witamy w trzecim odcinku czwartego sezonu patologicznego westernu. O, sytuacja w pociągu jest napięta. Bandyci grasują po dachu. Jeden z nich dotarł do lokomotywy. Wy. Z powodu paniki maszynista postanawia wykonać manewr hamowania. Jakie to będzie miało skutki dla bandytów? Przekonamy się o tym już teraz. Karol strzela w Tomka. Ignacy strzela w Tomka.
A to nie pana Karola.
Bo nie możesz.
Dlaczego?
No, no bo jest po, po drodze Tomek.
A.
O, Tomek postanawia nie, nie pozostać dłużny i strzela.
Ha, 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 w Karola.
Niech się pan nie cieszy, że tutaj nie, pan stoi.
Max każe sze- szeryfowi spadać do następnego wagonu, aby na pewno mu nie przeszkodził. Karol strzela w Tomka.
Proszę bardzo.
Nie można tak pana grę.
Ignacy postanawia się przemieścić.
Eee, przemieścić.
Wagon obok.
No tu.
Tomek strzela.
Go. Panu Karola.
Dzięki.
Max zgarnia walizkę.
No nie.
Oh yeah.
O, Karol postanawia się przemieścić do pana Tomka.
Witam.
Cześć!
O, Max postanawia wejść na dach.
I teraz losowa pięść.
Ach. No, Karol schodzi. I, I, Ignacy strzela. W kogo?
Do... Tu czy tu?
Tu. Pana Tomka.
Pana Tomka.
Eee,
No nie, Max nie dostał żadnego strzału.
Jestem pana Tomka.
To Tomek każe szeryfowi się przemieścić dalej.
pana szczęście.
Do pana Karola. No i pan Karol dostaje strzał od szeryfa. No. I od... No i Maksymilian się przemieszcza na dachu, ale to nie ma znaczenia, ponieważ następuje gwałtowne hamowanie, no i wszyscy bandyci na, i przemieszczają się na ostatni wagon.
Teraz Dobra, najlepsza ręka w grze.
No, pokaż. Trzy strzały
Dwa strzały przy pustym magazynku.
i nie ma nic. Ależ!
Znaczy no.
Zaraz, muszę to...
O, pokaż Igis.
Witamy w czwartym odcinku czwartego sezonu patologicznego westernu. O, w poprzednim odcinku Maxowi udało się zdobyć walizkę, jednak na nią chrapkę ma, mają wszyscy inni bandyci, zwłaszcza pan Karol. Czy uda mu się tę walizkę odzyskać? Z innych rzeczy.
Przewidziałem wszystkie ruchy.
Atmosfera w, w pociągu sięga zenitu, gdyż dochodzi, ma dojść do buntu pasażerów. No. Off. Ale wpierw Iggy schodzi.
Przewidziałem wszystko na maksa. Musi się udać. Każdy ruch.
Ja się przechodzę, tak jest.
Tomek przemieszcza się.
Mm.
Max też postanawia zejść.
No.
Ignat, Tomek strzela.
Tak jest.
Tylko pana.
Idę, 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 idę.
No, nie było wyjścia niestety.
Max przemie przemieszcza szeryfa.
Niestety, niestety.
Y, Karol. Od...
Nie, Igi, ty zepsułeś wszystko, nie pomyślałem o tobie.
A co szeryf?
Tu.
Nie no, ja przy, tutaj przyniosłem.
Czarny teraz.
A.
No tak, ale on może cofnąć, ale nie.
No, idź tutaj!
Ko- wybierz, ale on też dostanie strzała.
No ale ty tak masz dużo.
Co, co, co?
Max zostanie strzała.
No Max przeniósł tu.
No tak, ale Max przyniósł tu, a ja przyniosłem tu z powrotem. Teraz twój ruch szeryfem. No tu!
No co, to jego wola.
Nie.
No nie, no by- zobacz, no zobacz sobie, o
No ale psuję, no nie.
Sam tam jestem.
Tomek
Jezu!
Sam bym dotknął.
postanawia się przemieścić.
Tak jest.
Ale tak masz 20 strzałów, co ci zmieni kolejny, nie.
Max postanawia się przemieścić.
Wszystko popsułeś, Igi.
Karol też postanawia się przemieścić.
Nie należy się panu walizka.
Teraz, teraz powinien być Max tutaj, powinien go rąbać pięścią.
Ig- Ignacy postanawia zbierać niewidzialny łuk.
Nie.
Max strzela w Ignacego. Tego. Z- Zahasie i Karol postanawia pomachać pięściami zrobić tak.
Dobry pan.
Pciu, pciu.
No
No.
Może w sezonie
Igi!
No i dochodzi do buntu pasażerów.
piątym będą milszy dla pana.
Rów Max i
Ale może.
Też dostałeś strzał.
Ignacy dostają po strzale. Pociąg patologicznego westernu zmierza ku stacji końcowej. W poprzednim odcinku pan Karol miał pla w planach odzysk- uzyskać walizkę od Maxa. Niestety z powodu braku komunikacji i kooperacji między, między bandytami nie udało się tego dokonać. Więc czy uda się tego dokonać tym razem? I kto się okaże najlepszym bandytą? A, No, Tomek strzela w pana Karola.
Widzisz?
Max przemieszcza szeryfa.
A.
Dwa. Ignacy zbiera niewidzialne łupy. Pan Tomek przemieszcza się. To samo postanawia zrobić Max, tylko że w przeciwnym zwrocie. Pan Karol też postanawia się przemieścić. W którą stronę?
Do ciebie.
Okej.
A tutaj jest mastermind ogólnie. Dobrze go rozczytałem, ale...
Ignacy postanawia przemieścić szeryfa.
Żartuję.
Już się, już się zirytowałem.
No, przemieścił do, do wagona, wagona Maxa.
Dobrze.
Przez to zostaje wywalony na dach i
Chciałem zmylić pana.
No.
dostaje ślepego strzała.
Już się zirytowałem.
Tomek postanawia przemieścić szeryfa dalej. Każąc mu wracać. Max nie, nie przeobliczył dokładnie swoich planów, no i zbiera niewidzialne łupy. Pan Karol daje strzała Maxowi.
No i teraz, no właśnie, wiedziałem, że tak będzie.
On opuszcza walizkę. Pan Tomek schodzi, schodzi do
I pan wziął chyba.
Nie wziąłem, bo Max zaprosił mnie.
wagonu. Jednak Max odzyskuje swoją walizkę.
No, wiedziałem, że tak będzie, bo on zagrał save move. Akurat dwa move miał zrobić.
O, no i właśnie
Kurczę.
I tak nie da rady.
ją, ją, ją wymknął, wymknął pan, no i pan, udało
Tyle byłem, tyle. Jakby Iggy mnie po...
Prawda.
No to prostu dałem przerwa tam gdzie trzeba.
się mu wymknąć walizkę panu Karolowi. No i na koniec Ignacy wchodzi na dach.
Tamta runda
No i co?
I w ten sposób kończy się
warto.
Ja 250?
patologiczny western. 250 nikt nie dostaje, bo nikt nie jest w lokomotywie, ani na niej.
Nie. Kurde.
Więc musi, przejdźmy do konkluzji, kto jest.